Mamy wszyscy jedną wspólną ideę. Chcemy bogatej, dumnej, chcemy dumnej i bogatej Polski. Dlatego jesteśmy tu, a nie tam, dla tej idei, której poświęcamy znaczną część naszego życia. Nie dla pieniędzy, nie dla stołków, nie dla kariery osobistej. O to znacznie łatwiej jest w innych partiach, w PiSie czy w Platformie niż u nas. A jednak z jakiegoś powodu jesteśmy tu, a nie tam. Tym powodem jest właśnie ta idea. Zresztą zarówno my, jak i koledzy narodowcy, jesteśmy w stanie wskazać mnóstwo ludzi, którzy porzuciło tą ideę i dla kariery osobistej zdecydowali się pójść do Platformy i do PiSu. Za każdym razem skończyło się z takim samym skutkiem. Wielkiej kariery nie zrobili, siedzą sobie w Sejmie, zrezygnowali z idei i zostali zredukowani do tego palca, który na komendę wciska przycisk na rozkaz swojego wodza partyjnego. Żyją sobie od pierwszego do pierwszego za państwowe pieniądze, ale co to jest za życie? W ich oczach widać pustkę, nie mają tego ognia, nie mają tej iskry, nie mają tego żaru, który widzę w waszych oczach, bo my chcemy zmieniać Polskę. My chcemy zmienić Polskę, a w PiSie i w Platformie jest to całkowicie niemożliwe. Dlatego jesteśmy właśnie tu, a nie tam.